Siemaneczko, siemaneczko, witam serdecznie na kanale. Yo, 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 dla was właśnie Frozen Money Solo PS4, tylko PS4 bez Save Wizarda. Trochę długi filmik, tak starałem się jak najkrócej go zrobić. Potrzebujemy jedną misję na fabule i ona się nazywa Świeże Mięso. Musimy ją zagrać i skończyć i ten. Więc odpalamy tą misję, gramy ją. I dzięki wszystkim też za donajciki. Witam wszystkich serdecznie i pozdrawiam jeszcze raz. Więc gramy tą misję, ona tak się zaczyna. Tutaj ją zakończamy. Tam musimy Michaela ratować tam w tej mięsiarni, gdzieś on przez tych Chińczyków jest porwany i on tam wisi na tym haku tam w środku. Dobra, koniec misji. Zaraz odrodzimy się Michaelem w łazience, będzie mył twarz. Co wtedy robimy? Musimy troszkę szybko potwierdzamy tutaj, musimy szybko troszkę biegnąć do łóżka, do swojej sypialni. Tutaj, op, i strzałkę w prawo. Pyk. Robimy swój save. Tak, potwierdzamy. Zaraz nas wywali z łóżka i teraz robimy, idziemy w grę i odpalamy tego save'a, wczytaj grę i ten świeże mięso, co tam mieliśmy. Odpalamy to. Będzie nam się gra ładować. Tutaj ładuje, zaraz nam się załaduje Michaelem i będziemy mieli czarny ekran i z logo GTA 5. Więc Michaelem się respicie, tutaj ja już para zrobiłem, więc nie respię się Michaelem. Trzymam strzałkę w dół i lewy i prawy gałek na dół. Tutaj zadzwonił do mnie właśnie ten już, odrzucił ten telefon. Strzałkę w dół i prawy gałek w dół i puszczamy to i wtedy możemy, niby wybieramy naszą postać online, nie? I wtedy anulujemy ten komunikat, co przed chwilą był. Wchodzimy w telefon i wpisujemy numer 1 9 9 9 5 7 8 2 5 3 6 8. To jest właśnie numer do trybu rezysterskiego. Potwierdzamy komunikat, że chcemy wbić do przyczepy.
Już to na pewno gdzieś widzieliście na kanale, ale i tak i tak sam to nagram. Jak nie widzicie Franklina, no to wejdźcie na postacie fabuły i raz w dół, raz w górę na Franklina i potem X, żeby wejść właśnie, wyjść z przyczepy. Tutaj się sami zabijamy. Jesteśmy znowu w przyczepie i co robimy? To wyjdź do trybu fabularnego. Tak. Tutaj dajemy options, idziemy na online i sesja dla zaproszonych. Odrodzenie najlepiej mieć w bunkrze albo garaż 10-miejscowy. Tutaj idziemy na, odpuszczamy znowu GTA Online, więc wracamy na fabułę. Najlepiej mieć 10 garażowy garaż respienie albo bunkier, ale tam się zrespi w garażu, gdzie najbliżej jest PJ. Poszukaj pierw gdzie te PJ i potem ten. Dobra, respi nas z Franklinem, wchodzimy w kreator. Nie ma zdobywanej mapki swojej, tutaj dam link, ukryty link, wejdź tam, jak to się robi mapkę. W trakcie tego wszystkiego możecie to nawet zrobić. Albo pierw zobaczcie, jak nie wiecie, no to tam zobaczcie i potem zróbcie. I potem też zróbcie mapkę swoje zdobywanie tam, gdzie jest ta karta. Na końcu filmiku, odcinku jest ten karta, gdzie jest zbiera RP i tam zróbcie też swoje właśnie ten. Więc jesteśmy, wczytaj zawartość, ja już to zrobiłem i nasza mapka nieopublikowana, testujemy, wchodzimy na test. Na dwa kliknięcia PS przycisk musimy zaraz wyłączyć neta, więc wchodzimy, sieć, dwa razy PS wracam, dwa razy znowu to wracam tutaj. Teraz idziemy na ten Options, online, wybierz postać. Potwierdzam komunikat i dwa razy szybko wyłączam neta. Potwierdzam, klikam dwa razy PS przycisk, wyłączam neta. Wracam dwa razy przycisk do gry. Oj, i teraz potwierdzam komunikat, poczekam 3 sekundy i włączam znowu neta na dwa kliknięcia. Cyk, i wracam znowu do gry na dwa kliknięcia.
Zaraz zadzwoni do nas telefon, to będzie Simeon. I jak odbierzemy ten telefon, to od razu wciskamy Options. Więc tu chwilę czekamy. I jak zadzwoni do nas Simon, odbierzemy telefon i od razu dajemy Options. Teraz dajemy tutaj edytor Rockstar, tryb reżyserski. Jak nie będzie mógł wejść do trybu reżyserskiego, to od nowa zaczynać, bo coś tam na pewno nie poszło tak, jak miało być. Potwierdzamy komunikat, że wchodzimy znowu do przyczepy. W ustawienia idziemy na zmienić pora dnia i na południe dajemy. Wstecz, aktorzy, to jest właśnie Franklin. Oj. Wychodzimy Franklinem, więc potwierdzamy X-em. Tutaj musimy się tepnąć do właśnie tego teatru. Tu są dwa miejsca, a tam dalej jeszcze jest jeden. Dobra, interakcja, raz w dół 2 sekundy czekaj, raz w lewo 2 sekundy czekaj i tam będzie pisało punkt aktualny, coś takiego i potwierdź X-em, żeby się tam tepnąć. Bo ta interakcja troszkę się buguje, dlatego w dół 2 sekundy czekaj, w lewo 2 sekundy czekaj i potwierdź X-em. Dobra, wchodzimy właśnie do teatru. Co możemy używać? To możemy używać aktywność kogoś, albo idziemy tutaj na dół, to może nie zniknąć, bo dzisiaj jest czwartek, to na pewno jutro zniknie chyba i pojutrze będzie znowu to tam pokazane. Jak nie masz tego, czy już to zniknął tam tutaj pod tą grą, no to używaj po prostu aktywność kogoś albo swój na swoim profilu. Zaraz idziemy interakcja i wróć do przyczepy. Ale ja już sobie ustawię kogoś na przykład, że będę miał na dwa kliknięcia na pewno. Tak też można zrobić, nie? Jak tutaj, patrz, musimy poszukać zagraj w GTA Online. Czyli szukamy kogoś, o tam, widzicie, jak zagraj GTA Online. Tak możecie zrobić też na dwa kliknięcia, albo tak jak ja przed chwilą pokazywałem, że wróć do przyczepy, raz idziemy w dashboard, potem w działkę w dół, pod grą i tak dalej, nie? Więc wróć do przyczepy. Potwierdzam na czarnym ekranie, poczekam 3 sekundy, potem wchodzę na dashboard albo dwa kliknięcia na zagraj GTA Online.
Więc potwierdzam. Potwierdzam, wróć do naczepy. Tutaj zwolniłem dla Was ekran. Potwierdzam, potwierdzam. Sprawdziłem, czy mam neta, tutaj już na dwa kliknięcia neta. Ustaw sobie też tak, że na dwa kliknięcia neta. Potwierdź teraz ten komunikat. 3 sekundy, 4 sekundy czekaj na czarnym ekranie. Wchodzisz w dashboard, strzałkę w dół, strzałkę w prawo, na dół, na dół, na dół. I tutaj potwierdzamy, anulujemy komunikat, dajemy options, idziemy na online, zagraj w GTA Online i przejdź. Potwierdzaj, wyłączaj na dwa kliknięcia neta, wracaj do gry, potwierdzaj komunikat. Ten komunikat tutaj potwierdzamy. Od razu włączaj neta z powrotem na dwa kliknięcia i wracaj znowu do gry. Tak, tak, tak. Takie to jest proste. To teraz jesteśmy właśnie tym Franklinem dwa razy. Co robimy? Start, start, options, online, kreator. I wchodzimy w kreator. Miejmy na dwa kliknięcia znowu neta, żeby wyłączyć na dwa kliknięcia. Jak prawie kreator nam się załaduje, wyłączamy neta, teraz wyłączamy neta, wracamy do kreator, potwierdzamy, zagraj, powróć do GTA Online. Na czarnym ekranie włączamy znowu neta. Cyk, wstecz, wstecz, na dół. Czekamy, czekamy, czekamy. A możesz też już na swoje aktywności wejść, nie? Ale ja tu po prostu czekam i tak to się uda. Więc czekam, strzałkę w dół, strzałkę w prawo i na dół, na dół, na dół, na dół, na dół. I teraz cyk i w kwadrat daję. I teraz to troszkę potrwa to ładowanie tutaj. Więc do kreator. Prawie załadowany, włączam neta, potwierdzam komunikat, idę powrót do GTA Online, powracam na czarnym ekranie, dwa kliknięcia, włączam neta, wstecz, wstecz, idę na aktywność i daję kwadrat. Załadowano nas w sesji, anuluję ten komunikat, każdy jaki dostaniesz, anuluj. Opcję wejdź na tryb, jak to? Pasywny, pasywkę wejdź. Gdziekolwiek znasz, gdzie jest PJ, tam jedź. Ja wiem, ja zawsze tutaj przyjeżdżam.
Troszkę daleko od bunkra, ale dobra. Tutaj gdzie jest ten LSC, tam zawsze podjeżdżam. A teraz jak dajemy ten PJ zjemy, no to strzałkę w prawo, potem od razu Options, Online i strzałkę parę razy w dół, raz, dwa i odszukaj nową sesję. Tu troszkę nas będzie ładować, załaduje nas w sesji troszkę zbugowaną, będziemy mieli ten ekran, to wtedy co robimy? Start, Options, Online, akcja, rozegraj akcję, tytaniczna robota, misja. Więc teraz widzicie, taka zbugowana online akcja, rozegraj akcję, misja, tytaniczna robota i jak nas załaduje, to w lobby, to wyjdziemy z tego teraz o. Wyjdź, potwierdzamy komunikat i jesteśmy Frozen Money. Sprawdźcie sobie, kupcie naboje, czy na pewno wam nie pobiera kasy. Teraz możemy, jak nie możesz ten wejść w online i ten zestaw początkowy listy, no to po prostu leć do swojego biura i wejdź tam za komputer, za ten laptop, co tam jest, za tą asystentką, tam obok, tam taki pokój z laptopami jest, nie? Albo w arenie jest laptop, gdziekolwiek masz laptop, tam możesz ten i za laptop wejdziesz i tam możesz sobie wszystko kupywać. Ja tutaj kupię tak dwa, bo mi tutaj niepotrzebna ta kasa jakaś tam. Dodam wam też tutaj na dole akcję do Frozen Money. Nie wiem, czy to tutaj zadziała, ale wiem, że na Save Wizardzie ona działa. Więc ja tutaj swoją też zrobiłem, ale ja wam dam taką złamaną, nie? Więc tutaj włączam pada, sobie teleporta robię bez problemu, nie trzeba latać. Żaden problem. Albo w sumie nie dam tego linku, bo to chyba tu nie zadziała, więc tak jak na początku mówiłem, zrób sobie tutaj swoją akcję, zdobywanie tam od razu przy tym, żeby nie musieć wchodzić w ten start, w options, akcji i non-stop tam wybierać jakieś. Jesteśmy, tutaj leżą właśnie te karty, jakie już nie pozbierałeś, one tutaj leżą, ale możesz też te lalki zbierać, te tam, te i te nadajniki chyba strzelać, to też ci daje RP te wszystkie. Patrz, i tutaj, no w sumie tutaj miałem tą akcję, ale i tak ona nie zadziała chyba tutaj, więc mówię, zrób tutaj swoją akcję, tak jak ja tam mam.
Bo wtedy zbieram RP, na przykład zbieram te wszystkie karty, bo one powracają, jak ja wyjdę z tej akcji, nie? Biorę wszystkie te karty, potem wchodzę tutaj, no to zbieraj to wszystko, zbieraj, już taki tysiaka dobiłem, no to zbieramy karty i tutaj dajemy strzałkę w prawo, więc nie musimy na start, options online i tak dalej, nie? Więc tutaj od razu strzałkę w prawo, załaduje nas, wychodzimy, wstecz, potwierdzamy i znowu idziemy do tych kart, nie? I tak dalej. Dlatego mówię, z tą akcją o wiele szybciej ci to zadziała. Więc zrób ją sam. Tutaj link w komentarzu, jak to się robi, więc proste, proste ludzie, proste. Dobra, jak to wszystko już zrobimy, no to zabijmy się, bo jak tutaj te karty będzie zbierał tutaj, no to ten sklep jest zawsze pusty, tam nie ma pracownika tu obok. Więc wyjdź z pasywki, tam zabij się, pokażę, tu nikogo nie ma. Interakcja jest zbugowana, więc lepiej zniszcz pojazd, jak nie masz opresora. Albo teleportnij się też bez problemu, ale ja tutaj leciałem właśnie opresorkiem. Sklep pusty. <clears throat> Dobra, napad na sklep, aby tam jakieś RP, weź tą kasę. Te RP musi wam się zaliczyć. Zaraz zobaczycie, zgubię policję i na górze się pokaże, że RP, że zaliczyło mi te RP. Więc zróbcie jakiś napad na sklep. To też dziwne, pokazuje auto moje pod mapą. Dziwna sprawa. Dobra, zapisało RP. Spróbuję zmienić strój, ale zapomniałem najważniejszą rzecz. Te Deluxo, gdzie tam kupiliście, to musicie wszędzie wszystko teraz pozmieniać miejsca. Więc kupiłeś ich 100, powodzenia. Ja je kupiłem 2, więc muszę je tam pozmieniać, te miejsca. I potem zapisać strój interakcją. Interakcja ci będzie się bardzo często bugowała, więc tak albo dłużej ją wciśnij, albo tak krótko, tak żeby tam nieraz, nie? Albo parę razy trzeba ją tam powciskać. Wtedy ona się odbuguje i tam normalnie możesz sobie strój zapisać, zmienić i zapisać. Grę, kółko żółte po prawej na dole, jak się pokaże, to gra jest zapisana.
Widzicie, tutaj trzeba troszkę się pobawić z tą interakcją, nie? To nie znaczy, że nie działa, po prostu, o, widzicie? Ona się raz tam poprawi i tyle. Odnowiam sesję, po prostu odszukuję nową sesję. Jak ona się odrodzi, moja postać w tym samym stroju, to znaczy, że wszystko jest zapisane w tym momencie. Jak ci się zrespi w tym stroju, co przedtem miałeś, przed tym zapisywaniem, to powodzenia od nowa robić, bo nic się nie zapisało. Więc zaraz zobaczycie, że level mi się zapisał i w tym samym stroju się ten odrodziłem. Co ja potem robię, wyłączam całkiem grę i kasuję te wszystkie save'y. W sumie możesz się zapisać na jakimś USB, bo jak znowu chcesz po prostu zobaczyć, czy ci wszystko zapisało i nową tą grę włączyć, to ona ci się zrespi z tym Franklinem i nie możesz wcisnąć opcji. W sumie ja tego nie mogłem zrobić, nie? Więc ja po prostu skasowałem to wszystko tutaj, te co ja robiłem, tylko wy sobie dajcie gdzieś, zapiszcie sobie na jakiś pendrive'ie ten świeże mięso, wy skasujcie to i potem możecie zawsze sobie wgrać to z powrotem, nie? Tutaj odpalamy. Jak ta babka nam zniknie, to trzymamy L1, R1. Do momentu, jak dostaniemy kalibrację. Musimy zresetować tam tę całą tą, nie? Jakby. Jak tego nie zrobisz, często się nie zapisze nic tobie. Więc tu dalej trzymamy L1, R1. Się nam pokaże kalibracja. Więc jak to robisz, rób to jeden raz i rób to dobrze, żebyś nie musiał to non stop powtarzać to. Bo trochę roboty jest z tym. Dobra, start. Wejdę dla Was na sesję, pokażę Wam, że właśnie mam ten level zapisane. Jak level zapisane, to i auto też. Tam auta nie pokażę, tylko level. Więc to było na tyle. Trzymajcie się, na razie. Do następnego. Yo!